Moi drodzy, dziś chcemy Wam pokazać naszą realizację szachów na każdą okazję. Dzisiejszy egzemplarz jest to prezent ślubny dla Sylwii i Konrada. Na każdych polach są umieszczone fotografie młodych szczęśliwców. Ponadto na kasecie umieszczamy również tabliczkę z laminatu, na której jest dedykacja zaproponowana przez zamawiającego. Wewnątrz kasety znajdziecie piękne figury konsul, które są mocno zdobione, dodatkowo również obciążone, aby poprawić stabilność figury na planszy. Droga Sylwia i Konradzie, życzymy Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze na nowej drodze życia. A Was, drodzy goście na profilu, zapraszamy do składania zamówień na te bądź inne egzemplarze. Pozdrawiamy!